Tak, bo my kobiety się yy, nie szanujemy. No niestety. I, i powiem Ci, że ja bardzo często pracuję z tym pytaniem yy, i, yy, i zadaję kobietom, z którymi pracuję, które też tam przyjeżdżają, a, i, i pracuję tutaj. Gdybyś siebie kochała i szanowała, to co byś zrobiła? Albo czego byś nie zrobiła? No i to jak się tak uczciwie, znaczy to jest bardzo poruszające, bo to przede wszystkim bardzo porusza, bo to też uświadamia często, ono jest takie, wiesz, gdybyś siebie kochała, bo często to jest, yy, on, często sobie wtedy uświadamiamy, że siebie nie kochamy i nie szanujemy, a to jest mocne uświadomienie. Ja pamiętam, jak mnie to yy, jakoś, jak sobie to uświadomiłam, to wiesz, no to jest i smutne, i łzy się pojawiają, i no dużo, dużo, to jest, to wtedy wiesz, no trzeba się też tak przytulić, bo też taki niebezpieczny mechanizm, że jak sobie to uświadamiamy, no to wtedy jakoś ten krytyk tylko czyha na to. Ale to właśnie nie, to trzeba mu wtedy postawić granicę, no moment. To nie dość, że się nadużywałam, że siebie nie szanowałam, to jeszcze teraz się będę krytykować, bo to jakoś trzeba też docenić tą, która, która to robiła. Bo też myślę, że z tego jakieś, oczywiście my też korzyści miałyśmy, ale też wiele, wiele osób miało z tego korzyści. Ja też tak jak patrzę, to z tego, że siebie nie kochamy, nie szanujemy, to korporacje mają się świetnie.
Mhm.
<laughs> Inni ludzie mają się świetnie. No i też czerpiemy z tego oczywiście jakąś korzyść, ale to jest taki moment, jak sobie uświadamiamy, jak bardzo wtedy nadużywamy siebie i że te, te korzyści są takie, hmm, takie trochę, że też robimy to po coś, może ktoś podziękuje, że to jest takie trochę żebrzące, może inni nas docenią, że to takie naprawdę uświadamia y, takie słabe nasze miejsce i że wtedy to, co jest najważniejsze, to, to, to czego ja pilnuję u siebie, ale też jak pracuję z, z kobietami czy z mężczyznami, bo oni też tak miewają, to żeby w tym momencie przytulić siebie. Pierwsze to przytulić siebie, a nie, że jeszcze jak ja tak mogłam, o jaka ja byłam głupia. No i to ta historia jest dalej, no to dalej jest z miejsca braku szacunku, to, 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 to dalej to ciągniemy z tego miejsca. A jak, jak się już zapłaciło tą cenę, bo ja zawsze mówię, ale cena już została zapłacona. Robiłaś to wszystko, zapłaciłaś cenę, to może jednak tak właśnie uszanować to, że jakoś ten szacunek jest tutaj ważny, który po prostu gubimy, no gubimy szacunek do siebie.
Niesamowite to pytanie. Niesamowite to pytanie, jakie zadałaś, to, yy, to aż tak świat stanął w miejscu i jest wielka w nim moc. Yy, I tak sobie myślę, jak to jest, że przez całe życie od maleńkości wszyscy mówią, że no właśnie, że trzeba kochać innych, że jakby mamy ten wzorzec relacji, że rodzice siebie kochają, my kochamy, nie wiem, rodzeństwo rodziców, rodzice nas, ale nikt, ja przynajmniej sobie nie przypominam, żeby mi ktoś powiedział, że ważna jest relacja z samą sobą, że ważne jest kochać i szanować siebie. Szanować trzeba innych ludzi.
No myślę, że nam mówiono, przynajmniej ja y, zostałam dosyć mocno nie wprost, tylko że to też nie zostało tak podkreślone, bo jak się nad tym zastanowić, to co, to co ja bardzo długo, bo ja bardzo długo chodziłam do kościoła i byłam w tym wierze dosyć mocno wychowana, to tam jest piękne zdanie. Kochaj bliźniego jak siebie samego. Tylko że tam jest dużo innych takich słów, które to <laughs> zaprzeczają, przygrzewają. Ja dlatego świadomie to porzuciłam, tak jak, jak dla mnie słowa mają dużą moc. No i tam dużo na poczuciu winy, moja wina, moja wina, jakoś przygrzebuję to, jedno z najważniejszych zdań, jak siebie samego. Ja też myślę, że jak nie ma tej miłości i szacunku do siebie, to strasznie rozrabiamy w relacjach, naprawdę. Naprawdę nadużywamy wtedy innych i, i, i wtedy są tam różne takie mataczenia i takie różne historie, że, że może nam się wydaje, że my tam tych innych kochamy i, i może gdzieś tam intencjonalnie ta miłość jest, ale jeżeli zrobimy takie zamieszanie, że tutaj nie jesteśmy tacy wobec siebie i też tych granic nie wyznaczymy wynikających z miłości, no to ja też mówię z własnego doświadczenia, ja, ja teraz widzę, jak ja rozrabiałam. <laughs> I że też mi się wydawało, że, że, że to jakoś jest uwzględniające innych. Jak nie uwzględniam siebie, nie uwzględniam też innych. I to jakoś karmi coś innego. Ja bardzo lubię to, to też takie pytanie, sprawdź to, co robisz, co karmi w tobie. <laughs> U mnie bardzo długo karmiło krytyka. A to wtedy jest takie, takie sobie.
No mi w tym zdaniu kochaj bliźniego jak siebie samego, gdyby ono brzmiało kochaj siebie jak bliźniego swego,
Mhm. Kochaj siebie, jak bliźniego.
to wtedy to, to, to jest jakoś bardziej, znaczy no bo po prostu nikt nam nie mówi, jak siebie kochać, więc jak, więc kocham bliźniego może właśnie jak siebie samego, czyli tak trochę nie wiadomo jak. Aż do momentu, kiedy najpierw się sama z sobą nie spotkam, nie uszanuję, nie pokocham i dopiero wtedy mogę kochać, tak jak powiedziałaś przed chwilą, tak żeby nie rozrabiać.
No bo też jak kocham siebie, to też, to, wiesz, bo to też do czego to się sprowadza, jak ja to rozumiem, no to też jakoś znam siebie i też wiem, to są, jakie są dla mnie ważne wartości, jakie ja mam potrzeby. Z tego miejsca to ja to wiem. Jak siebie nie kocham, to dla mnie kochanie to jest jednak stawianie w centrum. Jak kogoś kocham, to stawiam tą osobę w centrum, jakoś ona jest dla mnie ważna. No więc ja myślę, że to jest ta główna trudność, bo tu jest jeszcze bardziej to, co ty mówisz, Ala, to ja myślę, że jeszcze większą trudnością dla mnie i też dla kobiet. Ja mówię, no ale postaw teraz siebie w centrum, ale to jest egoistyczne. To jest dopiero egoistyczne. Nie będę przecież taką egoistką. Więc to jest też często tak powiązane ze sobą, że no bo to trzeba siebie postawić w tym, trzeba się sobą zainteresować. No ale jak to tak? To, to nie wypada, nie? To, to jeszcze są takie naleciałości. Ale egoistka bardzo jest tutaj mocno y, też odcinająca nas od tej miłości do siebie, że to jakoś będzie egoistyczne.
Mhm.
No bo ja się siebie będę pytać, najpierw się siebie zapytam, a dopiero jak się siebie zapytam, to dopiero pójdę się zapytać tą drugą osobę. Więc jestem jakoś przygotowana. Ja już wiem, czego ja potrzebuję, ale teraz się pytam ciebie, ale ja już wiem, czego ja potrzebuję.
Właśnie dzisiaj czytałam sobie rano książkę Ciało kobiety, mądrość kobiety i aż mnie ciągnie, żeby tam zajrzeć i znaleźć to zdanie, ale to może potrwać, biorąc pod uwagę, że ta książka ma siedemset stron. I tam było takie zdanie, że w momencie, kiedy kobiety poznają i, i pokochują siebie, to oczywiście nie cytuję, tylko mówię tak z pamięci, to, to ludzie zaczynają mówić, że zachowujesz się jak księżniczka.
Tak.
I myślę sobie, no, yy, trudno jest być z kimś, kto siebie kocha, jak ja siebie nie kocham. Że, że, że wtedy to się zadziewają te lustrzane relacje, czyli to, co to, to, to ja się złoszczę tak naprawdę na tego kogoś, ale tak naprawdę to się złoszczę na siebie, że ten ktoś ma taką odwagę bycia sobą, mówienia o swoich potrzebach, granicach.
Tak.
No a ja tu taka jestem, że ja tego nie potrafię i no właśnie.
Mhm. To jest ciekawe, co mówisz o tym byciu księżniczką, bo też myślę, że to może być też tak, że mamy takie zachowanie, jak tak do końca tego jakoś nie bierzemy, tej miłości, tego uznania siebie, że jestem ważna. Ja bym poszła dalej, nie księżniczką, tylko jestem królową. Taką królewskość w sobie. To jak tego nie weźmiemy, to czasami mamy tak, że się zachowujemy. To trochę wygląda tak jakby. A jak wygląda tak jakby, to wtedy bardziej drażni i rozrabia. Bo oczywiście jak już będę w tej swojej królewskości, czyli będę stawać za sobą, to, że ktoś może mieć z tym problem, to już wtedy, no to już trudno, to już jest poza moim wpływem. Ale ja najpierw zawsze mówię, zobacz jak to jest, jak naprawdę w tym jesteś, a nie zachowujesz się tak jakby.
Bo to jest kompletnie czymś, czymś innym i wtedy to jakoś jest spójne i, i, i wtedy jakoś ludzie nie mają na to aż takiej reakcji. Ja myślę, że często jest tak, jak tego nie bierzemy, robimy jakieś tak wokół tego jakoś jakieś zawirowanie, że jakoś, ja myślę, że jak jest jakaś niespójność, to ludzie to wychwytują i wtedy jakoś trochę im się nie zgadza i wtedy jakoś trochę mają coś do tego i wtedy ach, taka księżniczka. Um, ale też może tak być, że ktoś, ten ktoś ma problem z tym, żeby jakoś stanąć ze sobą i wtedy będzie to atakować. Ale też wtedy, jeżeli jesteśmy szczerze w tym miejscu, to to nas z tego jakoś nie wybije, nie będziemy też o to walczyć, nie będziemy o tym z tym dyskutować, czy jakoś, to jest też taki dowód na to, że no, no tak mam, tak, jakoś to biorę, to wtedy nie wchodzę w takie, że tam będę się o to teraz wykłócać, czy ja tą królową jestem, czy nie, no.
To mi się kojarzy z byciem osadzoną w byciu królową. I właśnie ostatnio słuchałam sobie rozmowy twojej a propos, a propos kobiecości i mówiłyście coś takiego, że wszystko zależy od tego, jak bardzo osadzona w kobiecości jestem. Jak jestem osadzona w kobiecości, to słowa innych ludzi, czy jak mnie nazywają, czy co o mnie myślą, czy co o mnie mówią, aż tak bardzo mnie nie bolą, jak jestem naprawdę, piękne słowo, właśnie osadzona, czy zintegrowana ze swoją kobiecością.
Mhm.
Co to znaczy być osadzoną w kobiecości?
To wiesz co, to tak sobie właśnie pomyślałam, że bo tak, bo to, to już jest wtórne, że jestem spójna. Jak jestem spójna, to znaczy, że ja już wiem, czym to jest. Jakoś, ja też myślę, że żeby być spójnym, żeby być w relacji z tą kobiecością, to po pierwsze wcale nie jest takie proste, bo często w niej w ogóle nie jesteśmy w relacji z kobietą w sobie. <laughs> Ja na przykład długo jakoś nie byłam, sobie z tego nie zdawałam sprawy, że byłam jakoś, ja miałam na podwórku kolegów, no i to oczywiście znowu się obróciło przeciwko mojej mamie, a później ona jednak ten jej wymarzony model, że ja w tych spódniczkach jasnych, skarpeteczkach białych, no ale ja z tymi kolegami tą piłkę, no to no znowu źle jakoś, no obrywałam za to, że ja z tymi kolegami, ale też myślę, że wtedy to, to trochę było też tak, że jakoś bardziej ta część męska i że bycie takim chłopakiem to fajne jest. I ja długo tak miałam, że ja, mnie na przykład drażniło, ja nie miałam czegoś takiego, wiesz, tego etapu tych takich przyjaciółeczek, <laughs> jakichś tam sekrecików. I ja na to miałam taką reakcję, że to jest jakieś takie, hmm, w ogóle no jakieś niefajne. No, ten męski świat, gdzie no i tak wprost się szybko dogadują, ale też ta historia jest, no wiadomo, że ona ma smutną, smutny ciąg dalszy, dlatego że jakąś część siebie w ogóle nie dawałam jej szansy, to po pierwsze. Po drugie, później przyszła zazdrość, bo potem jak się już, już Byłam nastolatką, to uznałam, że ja w ogóle kobieca nie jestem. I, i pamiętam, pamiętam takie imprezy osiemnastkowe i pamiętam te kobiece kobiety, które jakoś z tym nie miały problemu z tym i tych mężczyzn, którzy zakładali jej marynarki. A ja wtedy taki smutek, dlaczego żaden mi tej marynarki nie założy. No ale pytanie, czy ja bym sobie w ogóle dała założyć tę marynarkę. <laughs> Więc nie wiem, na ile odpowiadam na to pytanie, no to właśnie ta, ta, ta kobiecość jakoś to na zasadzie najpierw zauważenia, docenienia, ja myślę, że to znowu jest jakoś wokół szacunku, że jakoś też odbierałam sobie to, to prawo, też ten krytyk był, że one jakoś są bardziej, ja mniej, ja w ogóle nie wiem, nie wiedziałam trochę, czym to było. I myślę, że to długo trwało. I też to jakoś rzutowało na związki, w które ja wchodziłam. I chyba tak, wiesz, ja myślę, że tak w takim kontakcie z swoją kobiecością to się tak, też tak wydarzyło tam w tym domu, dzięki też drugiej kobiecie, którą tam poznałam. Właściwie dzięki niej ja tam jestem, Henryce. I, i, i to jest dla mnie też taki, jak mówimy o tych matkach, no to jest matka biologiczna, ale my później na swojej drodze spotykamy też kobiety matki, takie inne. I ja takie spotykałam i ona była prawie w wieku mojej matki, ale ona była inna. Ona była właśnie taka bardziej kobieca, ona była taka, ona też wybrała inną drogę. Ona też w życiu, no takie, co wtedy było dla mnie w ogóle nie do pomyślenia, że nie była, że była po rozwodzie, że była w ogóle samotną, samodzielną kobietą, że ona tam w ogóle sama mieszkała na tej wsi, w tym domu. I to mi jakoś otworzyły oczy też na inny rodzaj właśnie kobiecości, ale też inny rodzaj bycia w, w jakimś wzorcu jakoś kobiety, jakoś też takiej, takiej części, można też być jakoś samą i kobietą, a nie jakoś przypiętą do mężczyzn. I wiesz co, ja myślę, że to odkrywanie i ta relacja z tą kobiecością to tak jakoś u mnie trwała i że to jakoś mnie też jakoś przemieniało. I że to, ja myślę, że to w ogóle tak teraz rozmawiamy, że to trwa cały czas, no bo też z roku na rok też ta kobiecość co innego oznacza, tak? I też jakoś ta kobiecość we mnie się zmienia. Um, Ale też myślę, że jak teraz patrzę z perspektywy czasu, to w momencie, kiedy ja tego nie akceptowałam, byłam niespójna, więc też różne rzeczy wokół tego się wydarzało, też różnych mężczyzn przyciągałam i byłam zaskoczona, skąd jakoś oni lądują koło mnie, bo oni coś widzą. Ja też, też jak tam żeśmy w tej rozmowie, o której wspomniałaś,